W ramach kolejnej akcji mającej na celu kontynuację i upamiętnienie corocznych przejazdów pociągów do wolności linią sto cztery, członkowie i przyjaciele Stowarzyszenia Kolejowo-Historycznego Galicjanka odbyli przejazd drezyną rowerową, przyzdobioną w polskie barwy narodowe na nieczynnym odcinku Dobra-Limanowa. Zapraszamy na krótki film z tego wydarzenia. O godzinie jedenastej wyruszyliśmy ze stacji w Dobrej. Nie obeszło się bez pchania, stacja w Dobrej okazała się bardzo zarośnięta. Po kilkudziesięciu metrach tory były już w lepszym stanie, dalej sprzyja spadek terenu, więc jechało się lekko i przyjemnie, podziwiając malownicze krajobrazy. Kilkaset metrów dalej byliśmy już na najwyższym moście zabytkowej Galicjanki. Linia poza drobnymi zaroślami wyglądała nieźle. Jechało się lekko, pogoda nas rozpieszczała, a widoki nie do opisania. Kawałek za mostem napotkaliśmy poważny problem.
O cholera!
Byliśmy przygotowani na takie niespodzianki, choć walka z potężnym drzewem zajęła nam ponad dwadzieścia minut, po chwili pojechaliśmy dalej.
I co? Bierzemy tego stożka i wrzucamy na dół, tak? Tak.
Chwilę później mijaliśmy już most w Podłopieniu. Nie tak okazały jak ten w Dobrej, ale o tyle ciekawy, że mało kto wie o jego istnieniu. Około godziny dwunastej trzydzieści dojechaliśmy do stacji w Tymbarku. Tu chwila odpoczynku i ruszamy dalej. Okazało się, że to kolejna stacja, która jest bardzo zarośnięta, dodatkowo trzeba było kawałek przenieść nasz pojazd, bo z terenu pobliskiej budowy została wypchana ziemia na tory i nie było możliwości przejazdu. Jedziemy dalej. Mijamy kratownicowy most w Tymbarku. Po kolejnych kilku kilometrach dotarliśmy do Piekiełka, malowniczego przystanku osobowego. W miejscowości Koszary spotkaliśmy furmana, który zatrzymał się przed prywatnym przejazdem kolejowo-drogowym. W obecnych czasach to już rzadki widok. Kawałek dalej docieramy do przystanku Łososina Górna. Jesteśmy coraz bliżej celu naszej wyprawy. Przejeżdżamy jeszcze przez most na rzece Sowlina, stąd do końca wyprawy mamy jeszcze około kilometra. Niestety tutaj tory pną się już w górę, więc będzie to trudniejszy odcinek, ale po pokonaniu wszystkich wcześniejszych przeszkód na pewno damy radę. I tutaj kończy się nasza podróż. Limanowa Sowliny, okolice ulicy Ceglarskiej. Kilkadziesiąt metrów dalej tor się urywa. Kończy się stare, a zaczyna nowe. Modernizacja historycznej linii sto cztery trwa. Być może kiedyś znów będziemy podziwiać majestatyczny pociąg wolności, ciągnięty przez parowóz na zupełnie nowej linii sto cztery.
Przejazd oraz film został zrealizowany przez członków i przyjaciół Stowarzyszenia Galicjanka. Było ciekawie, historycznie, momentami trudno, ale i wesoło. Dziękujemy wszystkim, którzy w jakikolwiek sposób wzięli udział i pomogli w tym pomyśle. Będziemy obserwować postępy modernizacji. Być może za rok, na jakimś pozostałym skrawku tej zabytkowej linii znów będziemy kontynuować pamięć pociągu wolności.